No dobra, chcemy się oficjalnie przywitać. Zaczynamy film od mieszania zanęty. Yy, szybko naprawdę, bo może to być długi film, więc nie będę tu przedłużał. Jest niedziela, jedenasta trzydzieści. Zostajemy do wtorku, dwie doby. Znajdujemy się na łowisku Szachty, yy, na stanowisku numer jeden, czyli teoretycznie jedno z lepszych, fajniejszych stanowisk. Yy, bardzo się ucieszyłem, jak tu przyjechaliśmy dzisiaj, bo wieje wiatr w naszą stronę, czyli może się szczęście uśmiechnie. I, i co? I szykujemy zanęty. Tutaj Wojtek ma wiadro przygotowane. Yy, na łowisko kupiliśmy sobie cztery paczki konopi. Także Wojtek, otwieraj i do wiadra całe kilo wsypuj. Yy, I plan jest taki, że ja tu na tym, tak, na tym stanowisku jestem pierwszy raz, wczoraj się dowiadywałem, gdzie tu się łowi.
Wszystko.
Mamy marker na wprost, graniczny, tak zwana żółta bojka i cały prawy, prawie cały brzeg tu przy drodze, tam do bojki czerwonej, potem wam może pokażę. No i tak stwierdziłem, że w związku z tym, że wiatr wieje właśnie w tamten brzeg, to trzy zestawy pójdą pod, pod tamten brzeg, ale będę starał się za blisko nie podpływać, bo widzę, że wystają kołki tam i podejrzewam, że ryba może się tam kręcić, to potem wyrzucimy. Yy, więc zobaczymy, co się wydarzy, czy zrobimy jakieś branie dzisiaj. Teraz tak, tutaj mamy pelet, yy, wsyp yy, z trzy łyżki pełne i wymieszaj, nie rozsypując. Śmiało, śmiało. Nęcić nie będziemy dużo i nie grubo, bo mówię, no jest, zmieniliśmy tutaj chłopaków, mieli jakieś ryby, chyba trzy sztuki czy cztery, także nie wiem, czy jak jest dużo posypane tam. Dobra, wymieszaj to teraz.
Tym?
No, śmiało. Mocno, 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 mocno. Dobra, teraz tak. Tu mamy kulki. Tu mamy jeszcze taki pelet. Trochę inny. Daj na łyżkę. Tu mamy jeszcze trochę drobniejszego peletu. Dobra, wymieszaj to.
Daj ci pokażę. Tak musisz chwycić. I głęboko do dna. O, nie wysypując.
Mhm.
Dobra. Teraz tutaj mam trochę zanęty, takiej zmielonej. Dobra, mieszaj. I w to damy trochę kulek, niedużo, trochę pokrojonych, trochę całych. Dobra, daj nam chwilę. Tak, w rogach też, nie?
Mhm.
Czyli będzie to zanęta taka sypka. Tam pod brzegiem nie jest głęboko, więc... Dobra, to zamkniemy. Teraz Wojtek pokruszy kulki. Ja ci, Wojtek, pokażę, bo ty jeszcze nie kruszyłeś, nie?
Mhm.
Tu mamy świeżutkie kuleczki od Adama, testowe. Patrz, musisz mocno te trzymać rzeczy.
Mhm.
Bierzesz tak, dociskasz i robisz na hama ruchy. I otwierasz i wsypujesz. Masz.
Okej.
Zmiel tak parę kulek. Dobra, dobra, okej. Rzuć. Bo to nie, no tak, bo to nie musi być tak na, wiesz, mocno zmielone. Okej, takie wiesz, żeby połówki czy czwarte były, nie? To weź jeszcze tak z, z dwa, trzy razy i... Dobra, Wojtek mieli. Tam mam spinningistę, który ładnie spinninguje. I tam jest bojka za nim, tu są kołki wystające. Tu też są kołki gdzieś, nie wiem, czy uda mi się nagrać. O, tutaj. Ciężarki kamienne, wiadomo, bo tak tutaj regulamin wymusza. Na szybko, najlepiej Ronnie Rig. Yy, tutaj jest orzech tygrysi pop-up. Tutaj jeszcze nie mam zestawu, ale za chwilę przyniosę, będzie to miękki przypon. Tutaj też Ronnie Rig, ciężarek kamienny i tu jest ananas. No, a tu środkowy zestaw będzie miękki przypon, dość długi, yy, nowy haczyk. Yy, I tutaj mam yy, kulkę testową, te, które były na targach. Takie fajne, dosyć twarde. I połowka, yy, połówka Cezara. I to, to będzie środkowy zestaw. Tak to wygląda, zaraz wywozimy. Dobra, wymieszaj to. I okej.
Okej.
Eee, sprawa wygląda tak, że godzina szesnasta. Że na zestawach karpiowych cisza, ani pika. Teraz wiatr trochę ustał i właśnie zobaczyłem bąble tam przy miejscu, gdzie miałem zestaw. Właśnie dlatego chciałem yy, od samego początku, jak tu przyjechaliśmy na stanowisko, trochę obserwowałem wodę, tu rozkładaliśmy się i postanowiłem, że wszystkie trzy zestawy dam tu przy brzegu, przy drodze, no ale nastąpiła już korekta, ponieważ na wprost nasze, naszego stanowiska, tak nie przy markerze, tylko bliżej tutaj, no na wprost stojaka, przez dwie czy trzy godziny widziałem cztery spławy. I to było gdzieś w miejscu takim dwadzieścia metrów kwadratowych. Trochę bliżej, trochę dalej, ale wyszła ryba. Więc postanowiłem, że jeden zestaw, który mam tam najdalej, przestawię na lewo. Środkowy zestaw już też raz przewiozłem pod wierzbę, tylko bardziej na wodę, bo się okazało, że przy zwijaniu yy, czułem, jak o coś haczę i mi się ciężarek zerwał. A prawy zestaw skrajny yy, postanowiłem tu, że postawię tutaj w samym rogu tutaj takie ala zatoki, bo dzisiaj miałem odwiedziny, była Agnieszka z Rafałem, tutaj trochę mi też poopowiadali, bo dosyć często łowili tu na tym stanowisku. Yy, poopowiadali mi, gdzie tu są jakieś fajne miejsca, gdzie oni łowili.
I postanowiłem, że tak na razie będę łowił, czyli taktyka się trochę zmieniła. No ale zobaczymy. Nie wiem, czy będę przewoził przed nocką. No jest szesnasta, więc myślę, że około dwudziestej, może dwudziestej pierwszej sprawdzę, czy wszystko było ok, czy nie było poplątane i, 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 i przywiozę jeszcze raz, bo to nie są jakieś dalekie od, od, odległości. No najgorzej, jak po nocy nie będzie brania i się okaże, że ryba rzeczywiście chodzi gdzieś w tych górnych partiach, no to będzie plan B. Wziąłem zigi ze sobą dwa, więc może tutaj jeden zestaw sobie przezbroję na ziga i... A to ze spokojem, bez jakichś gwałtownych ruchów. Na razie jesteśmy po obiadku, zamówiliśmy sobie tutaj pizzę w restauracji. Bardzo dobra, zjedliśmy. No i teraz przestało wiać i obserwuję wodę i zobaczymy. Czekamy na branie. Co, Lecha?
Jest ten atak.
Faul.
Wydaje mi się, że nie, że się wybroni tutaj gracz Lecha.
Nie, nic nie było.
Dotknął.
Patrzmy.
Dotknął.
O, już zdążył zostawić.
Wiesz co, cofa nogę, cofa noga, nie ma nogi wyprostowanej, rzeczywiście być może to będzie jakkolwiek.
Tak.
Nie ma, nie ma.
E...
Grę, bo tak pokazał.
I to może być.
Bo pierwsze wrażenie
Kawka, meczyk,
Czekaj.
było, było, że to jest faul
poker. <laughs> Co?
Czekaj.
Co czekaj?
dla przecież nie puścił
Pot potwierdzili, że Lech sfaulował i
e,
Nie, nie, faulował tamten.
cofnęli bramkę dla Legii.
Piłkarz Legii.
dla Lecha. A zatem sytuacja
Dlatego cofnęli.
Tak?
cofnięta.
No.
No.
Aha, nie patrzyłem jaką kartę.
No i proszę, wybuch radości przy Bułgarskiej. Lech wciąż nie odczarowany w tym roku, jeśli chodzi o, o tę poznańską bramkę.
Takie se.
Nie patrz.
No nie patrzę, że nie widać.
No.
No. No dobra, jestem po, po pierwszej nocy i powiem wam, że ogólnie nic mi się nie chce. Jestem lekko załamany, zdolinowany. No bo za chwilę mija pierwsza doba i ani pika nie miałem. Nawet się leszcz nie uczepił. No i daje mi to do myślenia, bo woda fajna, stanowisko super. Wiatr wczoraj cały dzień miałem tutaj właśnie moje miejsce, gdzie łowię. Teraz jest siódma rano i zaczyna znowu wiać tutaj w tą stronę, na gdzie są ryby.
Teraz pytanie, czy tam są ryby i nie biorą, czy po prostu ich tu nie ma? Jeśli jest tak, że ryby idą z wiatrem, no to one powinny tu dobijać do burty i stać gdzieś tam przy tych ala zaczepach, tak? Yy, druga sprawa. Wczoraj polatałem dronem, no i trochę się wystraszyłem. Ponieważ tu przy kołkach, przy, przy kołkach pod brzegiem jest drzewo, krzak taki. No trudno mi to powiedzieć, ja dopiero potem jak w domu będę, to zobaczę na laptopie, jak sobie materiał zrzucę, jak to wygląda. Idąc dalej w stronę wierzby, gdzie niby wszyscy łowią pod wierzbą, no to powiem wam, że o ile dobrze tu stałem i miałem drona tam postawionego w okolicach wierzby, to trudno tak określić, czy jestem przed wierzbą, czy za wierzbą, czy nad wierzbą, ale wydaje mi się, że z tego stanowiska za wierzbą też jest drzewo i to jest taki konar, taki, który wychodzi, wchodzi pod wodę i za chwilę gałąź wychodzi na, na powierzchnię wody. Więc przy tym, przy tym, przy tej wierzbie też yy, łowienie jest takie ryzykowne. No ale ja słyszałem tu właśnie, że, bo tu parę osób mówiło mi, że są zaczepy. Dlatego sobie tutaj załatwiłem wczoraj łódkę, łódź z sąsiedniego stanowiska w razie zaczepu. Ale brania się nie doczekałem. Jaki plan na dzisiaj? Dopijam kawę, obserwuję jeszcze wodę. Wczoraj były jakieś spławy, jak przyjechaliśmy. Dzisiaj na razie żadnego. I co? Ogólnie nocka była zim, zimna. No i nie wiem, czemu te ryby po prostu nie chcą współpracować. Wczoraj jeszcze wieczorem, jak przewoziłem zestawy, na dwóch zestawach miałem takie stare, zgniłe zielsko. Haczyk miałem oblepiony takim czarnym czymś. To też, to też mnie zesmuciło. Nie wiem, nie wiem, czy tu tak jest wszędzie, czy po prostu trafiłem w miejsce, gdzie, gdzie jest zielsko. I trochę miejsca skorygowałem, wywiozłem kapkę, kapkę dalej. I myślę, że dzisiaj albo postawię na trzy ronirigi, żeby ta kulka była delikatnie wyżej, albo założę jakiegoś waftersa, może podbiję to sztuczną kukurydzą, żeby też trochę wynieść to do góry. O, Wojtek jeszcze śpi. W miarę jako tako się wyspaliśmy. Nie będę tutaj za dużo nic mówił, bo, bo słychać cały czas samochody tu przy drodze, nawet w nocy. No ale taki, taki urok tej wody.
No i chyba to wszystko. Ogólnie, ogólnie jest fajnie, Wojtek zadowolony. Yy, połowił wczoraj fajnie i fajnie brały yy, tam leszczyki i płocie. Także myślę, że jak wstanie, to zrobimy śniadanko, trochę mu tutaj zanęcę. No i będziemy łowić dalej białoryb. A ja będę kombinował, dopiję kawkę i powoli będę szykował zestawy do przewózki. Także do później. Jeden zestaw już wywiozłem. Prawy skrajny. Tam założyłem Ronnie Riga i Cezara. <clears throat> Tutaj miękki przypon. I na włosie mam orzech tygrysi Caligula, czyli Squida. Podbity popkiem Cezar, czyli róża. Przewleczone tutaj przez P V-kę, żeby się nie poplątało. Dociążenie tutaj, żeby spozycjonować. To wszystko idealnie. No i taki zestaw idzie w okolicy, w okolice tamtej wierzby. Robimy sobie małą przejażdżkę. Karpie nie chcą współpracować. No to chociaż się przepłyniemy, zobaczymy te zaczepy tutaj, co są w wodzie. Czy je widać, czy nie. Tak, wiemy, nie mamy kapoków. Ale wszystko trzeba, wszystko trzeba robić z głową, to się nic,
Trochę, trochę umiemy pływać.
to się nic nie stanie.
No dobra, karpie nie biorą. Podobno jest tarło, nie wiem, czy to jest prawda, ale coś z tego może być. Więc nic nie zostaje do stracenia, jak spróbować ziga. Ciężarek kamienny, bo taki jest regulamin. Do jednej komory, a do drugiej kulka. Zanęta mi się już robi w wiadrze, a haczyk standardowo Montezuma smużąca. Dobra, idę po zanętę. Przypon tylko trzeba ułożyć, żeby się nie splątał. Wbijam tutaj. O. I wywozimy zaraz. Niedaleko, jakieś z pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów od brzegu. Może się uda. Zobaczymy. No dobra, przed nami y, druga nocka. Jutro rano się zwijamy. Tutaj, o, Wojtek jeszcze walczy. Wojtek, pokaż się.
Złowił najwięcej ryb, a tata nic. Figa z makiem. <laughs> Ale nie poddaję się, walczę. Kombinowałem dzisiaj na wszystkie sposoby, różne przynęty, różne miejsca, już nawet zacząłem skakać po różnych głębokościach, różnych miejscach, i pod brzegiem, i pod markerem, i blisko, i daleko, i, i nic. Byłem tu u kolegi na stanowisku numer trzy, dzisiaj rano złowił amura. Twierdzi, że ryba jest na tarle, chociaż ja nie widzę tu, żeby się karpie tarły. Ale wiadomo, każda woda jest inna. I w niedzielę jak tu przyjechaliśmy, to zmienialiśmy tutaj dwóch chłopaków, tak na szybko do nich podszedłem i się pytałem, podobno czy karpie mieli, jeszcze jakieś spinki, więc jeszcze jako taką ryba żyrowała. No, no jak my tu przyjechaliśmy, no to brania się skończyły. Oczywiście nie chcę się tutaj tłumaczyć, no bo jest jak jest, nie zawsze się łowi, każda woda jest inna. No i mówię, nadzieja jeszcze jest. Yy, póki wędki w wodzie, to, to, to jeszcze jest szansa coś złowić. Yy, lewy zestaw mam pod markerem, tam jest jakieś trzy i pół metra. I tam założyłem pop-upa ananasa smużącego. Środkowy zestaw to jest Zigrig. Dzisiaj od rana się tutaj, że tak powiem, cały, cały czas zastanawiałem, czy spróbować tego Ziga, bo wiem, że tutaj też są karpie łowione i amury na Ziga. No i postanowiłem, że spróbuję, no bo co mi szkodzi, jeśli nie ma brań z dna, to czemu by nie spróbować tego Ziga? No bo nieraz już tak było, że y, Zig uratował zasiadkę. Y, Zigiem łowię na wprost, jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Y, prawy zestaw skrajny mam cały czas w tym samym miejscu pod drogą, przy wierzbie. To jest chyba tutaj standardowe takie miejsce, gdzie się łowi karpie. Ale nie blisko brzegu, tylko myślę, że jakieś z pięć metrów odsunięty jestem od wierzby, no bo tam są zaczepy, tak jak wspominałem już. Teraz fajnie się zrobiło, jest falka, także obserwuję, czy, obserwuję, czy jakieś, jakaś ryba się pokazuje. No, na razie komary zaczęły latać, na razie żadnego pika. No, także Wojtek jeszcze tu walczy sobie ze spławikiem.
Jest.
Stanowisko. O, ma rybę właśnie. Pokaż. Ale ładny, gruby.
No.
Leszcz chyba.
Chyba.
No.
On ledwo się przebił.
Także syn tutaj pokazuje tacie, jak się łowi. No ale o to chodzi. O to chodziło w tym wyjeździe, żeby miło spędzić czas i się integrować. Jeśli oczywiście nic nie złowimy, to no to nic się, nic się nie stanie. Przyjedziemy jeszcze. Plan jest taki, że już to rozmawiałem tutaj też z właścicielem wody, że będę chciał częściej tu przyjeżdżać, z tego względu, że mam tu blisko. Jestem z Poznania, a tutaj szachty są tutaj na wylocie w stronę Komornik, więc mam parę kilometrów naprawdę i a ryby są. Dobra, nie zanudzam. Jeśli coś się wydarzy, to będę nagrywał i myślę, że jutro już nie będę zakończenia nagrywał i, i jak nie będzie brania, to potraktujmy to jako zakończenie filmu i do następnego.